Wspomi- jak wspomina Pani początki?
O, ho, ho, początki? Mam mówić tak, jak naprawdę czułam?
Oczywiście.
Jak jechałam na casting, to pomyślałam sobie, bo wcześniej grałam w Plebanii. Mówię, o kurczę, znowu będzie jakiś taki serial, jakaś wieś, jakiś ktoś pije pod sklepem, nie? Że... E, a potem jak zaczęliśmy już to kręcić, jak się później już okazało, jakie szaleństwo dotyczy tego serialu, no to wszystko powolutku zaczęło się zmieniać. Ale miałam rzeczywiście takie, w pierwszym momencie miałam takie zaskoczenie, nie?
To i sklep y, i jego stali bywalcy przestał przeszkadzać.
A tu bo nie, to w ogóle mi nie przeszkadzali, zwłaszcza bywalcy, bo to jest najśmieszniejsze, że z kim się najbardziej zaprzyjaźniłam, oprócz mojego męża oczywiście, z chłopakami z ławeczki.
Jak to się mówi, na ławeczce zawsze najlepsze temaciki i najlepsze anegdotki. Może podzieli się Pani z nami jakąś anegdotą właśnie.
O. Ja myślę, że już wszyscy, co mieli opowiadać jakieś anegdoty, to opowiedzieli. Poza tym z anegdotami trochę jest tak, że, e, że one nas w danym momencie, w danej sytuacji śmieszą. A jak zaczynamy je opowiadać, to często, to często jest tak, że, że ludzie tego nie rozumieją. Więc no było tego mnóstwo różnych zabawnych sytuacji. No to taka najbardziej dotycząca mnie to chyba, chociaż to trudno nazwać anegdotką, jak mój mąż mnie karał. Ja od razu zresztą wiem, kiedyś ten odcinek leci, bo natychmiast dostaję odzew z drugiej strony.
Dodajmy serialowy mąż, żeby nie było.
A tak, oczywiście, no, czyli Mieciu, Mieczysław. No i Mieczysław karał mnie, no, bijąc mnie po pupie. E, a ponieważ robione były nieustająco zbliżenia, no to rzeczywiście lał mnie po tym tyłku, aż puchło. Potem jak wsiadłam w pociąg, wtedy mieszkałam jeszcze w, w Trójmieście, to usiąść nie mogłam. A najśmieszniejsze jest to, że całe moje poświęcenie na nic, ponieważ i tak do, do samego serialu już to takie bicie po pupie nie weszło, tylko było rączka i rozjazd kamery na, na co innego.
Czyli żeby nie było propagowania przemocy.
No pewnie też, poza tym to godzina dwudziesta, no pewnie też, żeby nie gorszyć młodzieży. <laughs> To było oczywiście kilka lat temu, bo teraz to już nie ma kogo gorszyć. <laughs>
No właśnie, a jak to jest z takimi e, propozycjami e, ról rozbieranych, ról takich e, mocniejszych? E, dużo ma ich Pani na koncie? Gdzie trzeba było coś pokazać więcej, trochę ciała?
No coś tam jest, ale no taki to jest też nasz fach, prawda, że, a, że ciało jest również naszym warsztatem pracy.
A zdarzyło się Pani odmówić udziału w jakimś filmie lub serialu w sztuce?
W filmie nie, w sztuce. Jak kończyłam szkołę teatralną, tak, to, to mi jeden z dyrektorów teatrów zaproponował, żebym przyszła tam na etat, a pierwszą moją rolą zamiast dyplomu w szkole będzie rola, w której nie mówię ani słowa, ale za to chodzę w fartuszku na gołym ciele i w którymś momencie oczywiście pokazuję, co tam jest pod spodem.
I wtedy po raz pierwszy, jako jeszcze będąca na czwartym roku szkoły teatralnej, powiedziałam, o nie, o nie, nie będę od tego zaczynać.
A mimo wszystko nie obawiała się pani, że jest to wpływowy człowiek i może to zaważyć na przyszłej karierze aktorskiej?
Yy, powiem tak, że yy, oczywiście w pewnym sensie, ale ja uważam, że yy, trzeba być szczerym, nie pozwalać na pewne rzeczy. To potem nie będziemy mieć takich problemów jak mi tu, prawda? Bo jeśli na coś się nie zgadzasz, zdając sobie sprawę z tego, że za tym nie pójdą żadne profity, a wręcz odwrotnie, no to sama podejmujesz pewne decyzje. No teraz zeszłam na poważny temat. <laughs>
No, poważne tematy również poruszamy, mimo że jesteśmy rozrywkowym portalem, ale często właśnie aktorki, artystki e, mówią mi, że aktorstwo to jest ciężki zawód dla kobiety właśnie, że mają dziewczyny gorzej niż faceci.
Tak?
To prawda?
No tak, no z wielu powodów. Jednym z powodów jest to, że więcej ról jest jednak dla mężczyzn i dla młodych kobiet. Zwłaszcza jak stajemy się już dojrzałymi aktorkami, to nagle się okazuje, że powiedzmy do czterdziestki piątki, a potem czekamy, że zostaniemy babciami, nie? I wtedy bardzo często jest posłucha. No zresztą umówmy się, czy jest jakiś serial, w którym główne role grają dojrzałe kobiety, aktorki w Polsce? Poza gangiem Zielonej Rękawiczki. Jest? Nie ma.
Dokładnie, nawet kiedyś matki, żony i kochanki, to one były po trzydziestce wtedy.
No dokładnie, no. Zawsze oczywiście pojawi się jakaś matka, babcia, ale to jest tak na pograniczu, nie? Nie jako główna postać.
Ale może kiedyś w tej kinematografii coś się zmieni, coś się zmieni, ale chyba pani nie narzeka na brak propozycji zawodowych, jest pani czynną aktorką, ciągle gdzieś tam się pani przewija przez modne i, i oglądane chętnie produkcje.
No myślę, że to też wynika z tego, że nie chwaląc się, ale jestem dosyć wszechstronną, tak? Bo ja i śpiewam w musicalach, no i prowadziłam bardzo kontrowersyjny program i jestem z zawodu choreografem, więc, więc jak rzeczywiście jak w pandemii nie było pracy, no to wzięłam się za czytanie audiobooków, więc ten zawód pod tym względem jest świetny, jeśli tylko rzeczywiście masz szansę robić te wszystkie rzeczy.
No właśnie, magia no. No właśnie, wspomniała pani magia nagości, tak? To już jest za panią.
Powiedziałam mocno kontrowersyjne.
Kontrowersyjne, no ale wiadomo, o co chodzi. Magia nagości była. E, czy to było trochę krępujące dla pani, mimo wszystko, że tyle osób gdzieś tam się rozbierało na planie i biegało gdzieś roznegliżowanych?
A nie, nie, to tak nie jest, że tam biegali roznegliżowani na planie.
Nie? Aż tak nie? <laughs>
Nie, absolutnie, to, to wszystko było, rozbierali się tylko i wyłącznie w kabinach, więc to, to żeby była jasność. Po drugie, nie, to mnie jakoś nie, nie krępowało. Raczej krępuje mnie hejt ludzki niż, niż nagie ciało. Zwłaszcza, że ten program według mnie w ogóle nie był programem o zabarwieniu erotycznym, pomimo tego, że to była nagie ciała. Więc ja akurat nie miałam z tym specjalnego problemu, natomiast Dookoła było gorzej.
No wiadomo, ja myślę, że niektórzy z tych, co hejtowali, to zazdrościli, bo to był jednak taki program, który był na licencji zagranicznej, który z wypiekami na twarzy całe rodziny oglądali. Niektórzy się przyznają, niektórzy nie przyznają.
Większość nie przyznaje, tak. A, <laughs> tak.
Tak, większość się nie przyznaje, ale po cichu tam jeszcze powtórki albo jakieś relacje w internecie oglądają, więc... A właśnie jakie, jakiego typu hejt do, dokładnie panią spotkał i co panią zabolało w związku z Magią Nagości?
Znaczy, ja, ja powiem tak, ja byłam przekonana o tym, że jak y, zacznę prowadzić ten program, to będę miała duży problem z hejtem. Poszłam nawet, kiedyś mówiłam do, do psychiatry takiego zaprzyjaźnionego i mówię, jak sobie z tym radzić? No bo prawda jest taka, że jednak e, to uderza w nas bezpośrednio, a hejt teraz jest wyjątkowo obrzydliwy, bo nie oceniają tego, co potrafisz na przykład, co, co umiesz, tylko fizyczność, no, no różne rzeczy, które są dla mnie życie prywatne, czego ja w ogóle nie rozumiem, ale to każdy oczywiście decyduje sam, co pokazuje światu. Ale y, byłam przekonana, że rzeczywiście ten hejt mnie zje. No, okazało się, że nie. Sam program był mocno hejtowany. Jakby moja osoba... Y,
Zawsze musi być jakaś prowadząca, <laughs> jak to się mówi.
no to też tak, chociaż ja trochę traktowałam ten program jak własne dziecko, bo wszędzie na świecie to jest program rozrywkowy, a u nas to jest program ideologiczny. Znaczy teraz to już nie wiem, bo już <laughs> zostałam wymieniona na nowszy model, <laughs> więc, więc nie wiem, jak to do końca jest. E, ale to była naprawdę ciekawa przygoda.
I nie żałuje pani.
Absolutnie nie żałuję.
Fantastycznie, ale jeszcze właśnie chciałam wrócić do tego pani życia osobistego. Chyba jest niewiele gwiazd, które tak chronią swoją prywatność jak pani, a mimo wszystko gdzieś cały czas funkcjonują w show biznesie, no właśnie mają rolę, mają angaże, a nie epatują tą osobistością, rodziną i tak dalej, i tak dalej. Jak to się udało ukryć?
I skandalami.
I skandalami, no.
<laughs> Jak dało się, po prostu. Ja myślę, że y, ja jestem na szczęście to pokolenie, które jeszcze jest y, oceniane według tego, co potrafisz jednak. Jesteś angażowana nie według ilości followersów, chociaż to już niestety się zdarza coraz częściej, ale również według tego, co, co potrafisz, jak jesteś sprawnym aktorem i tak dalej, i tak dalej. Więc na szczęście to jest, e, to jeszcze mnie dotyczy, a w teatrze jakby mniej jest tych, ważniejsze są te wszystkie pudelki, plotki i tak dalej.
No właśnie. No właśnie, pani tak skrzętnie ukrywa swoje życie prywatne, że nawet niektórzy nie wiedzieli, że się pani rozwiodła. A czy to jest temat jakiś tabu?
Nie, to nie jest temat tabu, tylko to jest temat sprzed dwunastu lat, więc jak ja czytam na pudelkach i plotkach po raz kolejny, że mam męża, że jestem szczęśliwą mężatką, że drugi dom mam w Gdyni, z której też się wyniosłam dwanaście lat temu.
Że ma pani męża.
Aczkolwiek myślę o tym, że kto wie, czy sobie tam coś nie, nie znajdę, bo jednak tęsknię za Trójmiastem. Natomiast yy, Kiedyś ładnie powiedziała Ewa Demarczyk, która jak wiemy była osobą e, nie pokazującą światu niczego ze swojego życia prywatnego. Ona kiedyś powiedziała, ale przecież ja jestem dla ludzi, ja wychodzę na scenę, wychodzę na koncert, daję z siebie tysiąc procent, nie sto, wiecie o mnie wszystko. A moje życie prywatne to nie jest nic ciekawego w porównaniu z tym, co ja wam daję na scenie. To jest moja praca, a moje życie prywatne to jest moje życie prywatne.
Ale jak już jestem u źródła, pozwolę sobie zapytać, czy to serce jest zajęte.
No jest.
Czyli pojawił się jakiś mężczyzna.
No oczywiście, no, w moim życiu zawsze byli jacyś mężczyźni.
<laughs> Rozumiem, że jest to owiane tajemnicą.
No tak, no bo to...
Ale, ale uśmiecha się pani, tutaj widzę, że serdeczność i ciepło bije od początku, kiedy dzisiaj się tutaj spotkałyśmy, więc chyba jest pani szczęśliwą osobą w życiu.
E, no myślę, no tak jak się mówi, że szczęśliwe są tylko chwile. No, to nie jest tak, że jesteśmy szczęśliwi <laughs> cały czas na maksa. Ale myślę, że mężczyzna nie jest do, niezbędny, żeby być szczęśliwą.
Też tak uważam.
No właśnie, najważniejsze, żeby lubić siebie, e, lubić spędzać ze sobą czas we własnym towarzystwie, pokochać siebie, a potem jest łatwiej z tą drugą połówką. Połówką albo partnerem. O!
O, no właśnie, dokładnie, dokładnie, no bo związek to partnerstwo.
Lepiej brzmi, nie? No, ja też tak uważam. Z tą połówką to różnie bywa. Ja chyba bym nie chciała mieć takiej połówki, takiej jak ja jestem do końca. Raczej najfajniej jest, jak się uzupełniamy.
A co daje pani w życiu właśnie największe szczęście, skoro nie, skoro miłość jest dodatkiem? <laughs>
Mm, nie wiem, życie chyba.
Życie, po prostu.
Ja kocham podróżować. E, tak sobie nawet myślę czasem, że mogłabym zrezygnować absolutnie z mojego zawodu. Gdyby ktoś mi powiedział, słuchaj, podróże będą twoim zawodem. Powiedziałam, proszę bardzo, jestem.
Czyli tak jak Martyna Wojciechowska na przykład, na kraniec świata, jakieś relacje i tak dalej, żeby ktoś za to płacił. Marzenie.
O, to by było w ogóle cudowne, tak? <laughs> Żeby ktoś za to jeszcze płacił, tak.
To może razem gdzieś się uśmiechniemy do jakiegoś reżysera takiego programu albo wymyślimy. Ja też bym tak chciała.
A, kto by nie chciał, kto by nie chciał.
<laughs> Ale nie powiem, bo kocham swoją pracę, kocham ludzi i tak dalej, więc... Ale, ale gdzieś tak czasem by człowiek chciał odlecieć od tego wszystkiego, mimo że to lubi i z tego nie wyjdzie, prawda?
No ktoś kiedyś powiedział, że e, jeśli twoja praca jest twoją pasją, to nie przepracujesz ani jednego dnia. Więc tego państwu życzę.
My również życzymy kolejnych sukcesów i co, bawimy się dzisiaj na koncercie dalej.
No bawimy się, bawimy.